2-1 dla Wieczystej.
2-1, czyli będzie bój, będzie walka.
Będzie walka, ale myślę, że strzeli Wieczysta te dwie bramki i że będzie dobrze.
No myślę, że wygramy, będzie ciężko. 1-2-0. Mam nadzieję, że Wieczysta wygra.
Ile będzie?
3-0.
3-0.
Nieważne jaki, ważne, żeby wygrali.
Okej.
Czyli tylko Wisła i Wieczysta.
Okej.
1 dla Chojniczanki.
3-1?
4-0 dla Chojniczanki. 10-0 dla Chojniczanki. 11-0 dla Chojniczanki.
10, 11-0.
Chojniczanka gra na wyjeździe, czyli 0-3 albo 0-4.
Tylko Wisła i Wieczysta, hej!
Środek pola za rzadko jesteśmy! Leko, środek pola! Słuchaj tu, jak Żenia ma to tu, tak? Nie do środka, tu.
Zróbmy tak, media na prawo, dobrze? A tutaj przejdźcie sobie, trenerze, media na prawo.
Nie ma co podsumowywać, bo baraż trzeba wygrać, tak? Żeby cokolwiek myśleć o awansie, po prostu mecz najważniejszy w tym sezonie trzeba było w jakiś sposób wygrać. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo dobra. Od początku mieliśmy kontrolę nad spotkaniem, utrzymywaliśmy piłkę na połowę przeciwnika, stwarzaliśmy sytuację. Następstwem stałe fragmenty gry, po których wreszcie strzelamy bramki. No i trochę powiem, że nerwowa druga połowa, ale to tak się dzieje, jak zespół ma w barażu, tak, tą dwubramkową przewagę, chce utrzymać ten wynik i robili to. Moment taki był troszeczkę nerwowy, ale potem to robili doskonale. Także ja dziękuję swoim zawodnikom za to, co dzisiaj zrobili na boisku. Chyba no jak znam prezesa, to na pewno będą raz, że muszą być jakieś zmiany, dwa, to znowu będziemy walczyć o najwyższe cele, bo on po prostu nie ma, jak to się mówi, nie lubi przystanków, tak, na swojej drodze. No na pewno musimy grać o awans, no nie ma innej możliwości, także to tak jak mówię, prezes nie lubi przystanków.